Witam serdecznie na moim kanale. Co będzie jutro? Czytanie na dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego dla wszystkich znaków. Kartę przełożyłam i tradycyjnie wylosuję dwie karty. Dwójka kielichów. Ósemka buław odwrócona. Dziś możemy rozbudzić swoje uczucia. Możemy dojść do porozumienia. Pokazana jest para, która rozmawia z sobą na płaszczyźnie duchowej. Ich porozumienie, czy rozmowa duchowa jest niepowtarzalna. Dziś będziemy dobrze rozmawiać. Znajdziemy wspólny język. Nawiążemy dobrą współpracę. Pójdziemy na kompromis. Możemy być pewni, że dojdzie do spotkania, na które czekasz. Również dostaniemy pomoc, dobre wiadomości. Dziś możemy być podrywani i oby to mężczyzna poderwał kobietę. Niektórzy zakochają się. Dziś w naszym życiu pojawi się, pojawią się nagłe i szybkie zmiany. Będzie to dotyczyło sposobu myślenia i komunikacji. Możemy dostać dużo dobrych wiadomości. Możemy dostać zlecenia zawodowe. Będziemy dużo rozmawiać. Będziemy otwarci. Wyznaczymy sobie cel. Wyznaczymy sobie nowy kierunek działania. Tylko nie stój w miejscu. Należy uwolnić się od czegoś, co nas ogranicza i nie pozwala ruszyć nam do przodu. Zakończy się burzliwy okres i zakończy się problem. Ty i ona jesteście jedno ucho. I to jest twój błąd. Twój kardynalny błąd. Czas pokaże. Słowo na koniec. Wyjazd. Karty anielskie. Zaufanie. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.